No, no, tak, tak. A słuchaj, a mógłbyś mi jeszcze podać datę, miejsce i godzinę Twojego urodzenia? A nie, wiesz, wiesz, tak z ciekawości. No, tak, tylko pytam. Tak, jasne, spotkajmy się, ale najpierw wyślij mi swój kosmogram. Ile razy mam powtarzać, to nie kamienie, tylko minerały. Ale mi chrupnęło w ascendencie. Ten kryształ obroni mnie przed złem. Ten będzie dobry na tarczyce. A ten kryształ... Yy, a nie, to cytryn z targówka. Oho, zaraz retrogradacja Merkurego. Ha, przynajmniej mam to dozwolić swój zjebany charakter. marzenia. Moim kamieniem jest obsydian. Ja twardo stąpam po ziemi. No z panną to jeszcze nie spałam. Znaczy spałam, ale była spod wodnika. Nigdy sobie męża nie znajdę. Uff, ale mi dajesz vibe wodnika. Czuję, że po śmierci trafię do świata Baldur's Gate. Hmm. Czuję w gwiazdach, że od listopada powinnam się wiebać w kolejną toksyczną relację. Jaka kurwa koniunkcja! Spoko, spoko, ten fajny. O, nie, bliźnięta! Co nam dobrego bliźnięta dały? Kaczyńskich, mroczków, a nie golców, no to spoko. Ja to nie wierzę w te horoskopy. Co? Jestem z pod znaku Backstona? No dobra, ale jednak ten horoskop z Bravo Girl się zawsze sprawdzał. Hmm, komuś się podoba, że jeszcze o tym nie wiesz. Uważnie się rozglądaj i szukaj znaków, to szybko zorientujesz się o kogo chodzi. Kurwa, ale chujowy horoskop mi wyszedł w tym miesiącu. A nie czekaj, przecież sama go sobie napisałam. No, byłam u wróżki. I wyobraź sobie, ona nie wiedziała, kto wygra top model. Mój ideał mężczyzny? Połączenie wróżbity Macieja i Krzysztofa Jackowskiego. Naprawdę musisz być nieźle pojebana, żeby w to wierzyć. Zawsze miałam ciężki kontakt z lwami. No, z tej Hanki to niezła ladacznica. Bo przynajmniej tak wynika z jej horoskopu. Dwa razy 7, minus 5, plus 14 Nigdy tego nie rozwiążę. Ej przecież to tylko jebane liczby. Dobra, dobra, czyli jeżeli dodamy twój rok, miesiąc i dzień urodzenia wyjdzie nam 29, 29 razy 5 to oczywiście 145. I jeżeli dodamy do tego pole trójkąta. I czemu mnie opuściłaś, Fortuno? w dupie mam zawody, miłość. lepiej mi powiedz, czy będę miała sukces finansowy. Czy bycie zodiakarą jest dalej? Modne? Kiedy ja się nauczę, żeby nie pytać o takie rzeczy ludzi na Twitterze? Ale droga ta chryzokola. No, trudno, najwyżej nie zjem przez tydzień. A wiesz o której się urodziłeś? Nic mi się nie mówi. No a tak w ogóle to skorpione to niezłe dziwki. Ty nie. Ty, ty jesteś dziwnie wspaniała. A ty w ogóle spod jakiego znaku jesteś? Ta sieńca. Ale taki znak nie istnieje. Żaden kurwa nie istnieje. Masz labradora? Język super! Mój ulubiony kamień to labradoryt. Mam pomysł na hit. Zodiakara wie co chce i będzie to miała. No, chyba, że planety powiedzą inaczej. Tak jest klasycznie. No, mogę załatwić tak. No, sama wiesz co za kryształ, nie? A jaki ty w ogóle masz znak Zodiaku? Nie, czekaj, czekaj, zgadnę. E, panna? Nie. Waga? Nie. Mm, koziorożec? Nie. E, ryby? Nie. E, dajesz mi vibe bliźniąt? Nie. Skorpion? Kurwa, byk. Oj, tak byczku, plus jeden, wiedziałam od razu! Czy jesteś bykiem? Wiedziałam. <laughs> Ej, zostaw zostawmy. Zostaw. <laughs>